Michał Probierz zdradził, czego żałuje podczas tegorocznego Euro. Reprezentacja Hiszpanii złotym medalistą olimpijskim. W finale padło aż osiem bramek. David De Gea zarobi jedenaście razy mniej niż w Manchesterze United. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Anglia ma nowego selekcjonera. UEFA ukarała hiszpańskich piłkarzy. Alvaro Morata oficjalnie w A C Milanie, a Dani Olmo dołączył do F C Barcelony. Co to oznacza dla Roberta Lewandowskiego? Natomiast Matthijs de Ligt rozbił auto i oddalił się z miejsca zdarzenia. W tym momencie sprawę bada policja. Już dzisiaj na Wembley mecz o tarczę wspólnoty pomiędzy Manchesterem United a Manchesterem City. A wy od sponsora naszego kanału możecie zgarnąć freebet w wysokości trzystu złotych. Wystarczy, że ten mecz wygra albo City, albo United. Szczegóły tej oferty oraz jej pełen regulamin macie oczywiście na dole w opisie. Pamiętajcie o tym, aby użyć kodu LANDRI. Oferta kierowana tylko do osób pełnoletnich. Ja Wam życzę miłego dnia, no i zapraszam do oglądania. Stało się. David De Gea oficjalnie ma nowy klub. Wczoraj wieczorem został ogłoszony bramkarzem włoskiej Fiorentiny, gdzie będzie występował do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale z możliwością przedłużenia umowy o kolejnych dwanaście miesięcy. Tym samym wraca do piłki nożnej po ponadrocznej przerwie, ale już ze zdecydowanie mniejszymi zarobkami. Co prawda oficjalnie nie zostało to potwierdzone, ale media podają, że Fiorentina za jeden sezon zapłaci mu dwa miliony euro, podczas gdy w Manchesterze United mógł liczyć na wynagrodzenie wynoszące dwadzieścia trzy miliony euro, a to oznacza, że teraz będzie zarabiać ponad jedenaście razy mniej niż na Old Trafford. Aż osiem goli zobaczyliśmy w finale Igrzysk Olimpijskich pomiędzy Francją a Hiszpanią. Już w minucie dwunastej padła pierwsza bramka dla trójkolorowych po fatalnym błędzie bramkarza, który zachował się dramatycznie i pozwolił piłce dostać się do bramki. Z prowadzenia jednak długo się nie nacieszyli, a dwa trafienia Fermina, w tym jedno cudowne uderzenie z wolnego, dało Hiszpanom prowadzenie. Ostatecznie po pierwszej połowie prowadzili trzy do jednego, jednak w minucie dziewięćdziesiątej trzeciej piłkarze Thierry'ego Henry doprowadzili do wyrównania, no i mieliśmy dogrywkę. W niej trafiali już tylko Hiszpanie, a dwie bramki zdobył Camello, który na co dzień występuje w Rayo Vallecano i to właśnie on przypieczętował triumf reprezentacji Hiszpanii. Ostatecznie mecz zakończył się wynikiem pięć do trzech. Tak więc Hiszpanie wygrali nie tylko Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale i sięgnęli po złoto na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Wielkie gratulacje! Reprezentacja Anglii ma już nowego trenera. Wczoraj poinformowano, że nowym trenerem synów Albionu został Lee Carsley. Nie znałem tego szkoleniowca i zakładam, że wy także niewiele wiecie na jego temat. W każdym razie w swojej karierze odpowiadał między innymi za wyniki drużyny juniorów Manchesteru City. Pracował w Brentford czy Birmingham. Następnie był asystentem trenera reprezentacji Anglii U dwadzieścia jeden, a potem został ich głównym szkoleniowcem. Prowadził także kadrę do lat dwudziestu.
Jego pierwszym zadaniem w nowej roli będzie przygotowanie zespołu do rywalizacji w Lidze Narodów, która rozpoczyna się już we wrześniu, a ich rywalem będzie Finlandia, Grecja oraz Irlandia. Co ciekawe, to nie wiemy, na jaki okres została podpisana umowa. Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery już za nami. My pożegnaliśmy się z tym turniejem na etapie fazy grupowej, a Michał Probierz, trener naszej reprezentacji, pozostał na zajmowanym stanowisku i będzie przygotowywał Polaków do meczów w Lidze Narodów. Szkoleniowiec w rozmowie na kanale Meczyki zdradził, czego najbardziej żałuje podczas tegorocznego Euro. Chodzi tutaj o mecz z reprezentacją Austrii. Ryzykowaliśmy tym, że po godzinie gry zmianami zwiększyliśmy siłę ofensywną. Mieliśmy nadzieję, że to się uda, ale rozwalił nam się blok defensywny, gdzie popełniliśmy prosty błąd. Najbardziej żałuję tego, że straciliśmy taką samą bramkę jak parę dni wcześniej z Holandią. Uczulaliśmy na to zawodników, zwracaliśmy uwagę, żeby nie odkrywać tego sektora. Pamiętacie, jak mówiliśmy o wydarzeniach, które miały miejsce podczas fety Hiszpanów po wygraniu Euro? Dokładnie chodzi o to, że Rodri i Morata wyszli na scenę, chwycili za mikrofon, a następnie zainicjowali piosenkę, która mówi o tym, że Gibraltar jest hiszpański.
Español, Gibraltar es español.
Tamtejsza federacja złożyła skargę do UEFA, podając, że to skandaliczne zachowanie piłkarzy, od razu domagając się kary. No i Hiszpanie jej się doczekali. Zarówno Rodri, jak i Morata otrzymali karę jednego meczu zawieszenia, a to oznacza, że nie zagrają w kolejnym meczu reprezentacji Hiszpanii z reprezentacją Serbii w ramach Ligi Narodów. Ten mecz odbędzie się już piątego września. A sam Alvaro Morata nie jest już piłkarzem Atletico Madryt. Wczoraj został zaprezentowany jako nowy piłkarz A C Milanu, gdzie będzie występował z numerem siedem. Takie słowa powiedział podczas spotkania z mediami. Nie mam problemu, jeśli ktoś pewnego dnia przyjdzie do mnie i powie: jesteś gównem, a ja nie będę mógł się doczekać, aż wyjdę na boisko, by odpowiedzieć. Nie mogę obiecać tytułów, ale będę biegał jak pies, aby naciskać i pomagać swoim kolegom z drużyny. Lider zmusza swoich kolegów do maksymalnego wysiłku. Umowa została podpisana aż do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, a włoski klub zapłacił za Hiszpana około trzynastu milionów euro. W poprzednim sezonie we wszystkich rozgrywkach zdobył dwadzieścia jeden goli i pięć razy asystował. Udało mu się wykręcić takie liczby w czterdziestu ośmiu rozegranych spotkaniach i jest to najlepszy wynik w jego dotychczasowej karierze. Nie wiem, czy to dobra, czy jednak zła informacja dla kibiców A C Milanu. Barwy klubowe zmienił także inny hiszpański napastnik, a mianowicie Dani Olmo. Wczoraj potwierdziło się to, o czym mówiliśmy już od kilku tygodni.
Został on nowym napastnikiem F C Barcelony, a umowa została podpisana aż do dwa tysiące trzydziestego roku. Co ciekawe, to w umowie pomiędzy nim a Barceloną znalazła się klauzula odstępnego wynosząca aż pół miliarda euro. Natomiast sama kwota zakupu piłkarza wynosiła pięćdziesiąt pięć milionów euro. Dodatkowo R B Lipsk może otrzymać kolejne siedem milionów, jeżeli zostaną wypełnione kryteria dotyczące wypłaty bonusów. Mnie osobiście zastanawia, jaki będzie wpływ tego transferu na pozycję Roberta Lewandowskiego w obecnym składzie Dumy Katalonii. Z jednej strony, jeśli będą dogadywać się na boisku, może mieć to pozytywny wpływ na Lewego i jego liczby w tym sezonie. Martwi mnie jednak to, że oni są napastnikami o bardzo podobnej charakterystyce. Obaj grają w środku ataku, jednak z racji tego, że to Dani Olmo jest młodszy, to wydaje mi się, że to on będzie tym zawodnikiem, który będzie się cofał i będzie grać nieco niżej niż Robert Lewandowski. Na pewno jest to także długoterminowa opcja dla Dumy Katalonii, patrząc na okres, na jaki została podpisana umowa. A co wy uważacie na temat tego transferu i jaki on będzie miał wpływ na pozycję Roberta Lewandowskiego w F C Barcelonie? Dajcie znać na dole w komentarzu. Matthijs de Ligt wzbudza zainteresowanie wielu klubów. Mówi się o transferze do Manchester United, ale w tym momencie sam piłkarz ma kłopoty i to nawet poważne. Jak podaje niemiecki Bild, prowadząc samochód doprowadził on do kolizji, po czym oddalił się z miejsca zdarzenia. Dokładnie miał wjechać w inne zaparkowane auto, po czym oddalić się z miejsca zdarzenia. Na ten moment wiemy, że nikomu nic się nie stało, a świadek, który zadzwonił po policję, przekazał, że Audi Q osiem poruszał się właśnie piłkarz Bayernu Monachium. W momencie nagrywania tego filmu ani piłkarz, ani sam zawodnik nie ustosunkowali się do tych wydarzeń. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. O godzinie szesnastej na Wembley odbędzie się mecz o tarczę wspólnoty. Manchester City zagra z Manchesterem United. W polskiej Ekstraklasie Korona Kielce kontra Cracovia, natomiast Pogoń Szczecin podejmie Stal Mielec. W pierwszej lidze Górnik Łęczna, Polonia Warszawa, Warta Poznań, Stal Stalowa Wola. Natomiast już wieczorem Miedź Legnica podejmie L K S Łódź. Zaplanowane są także mecze w drugiej Bundeslidze, a swoje rywalizacje stoczy między innymi Schalke, F C Köln, Fortuna Düsseldorf czy Hertha Berlin. Na dzisiaj to koniec. Dziękuję Wam, że oglądaliście do tego momentu, czyli do samego końca. Jeżeli z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego, będzie mi bardzo miło, jeżeli do nas dołączycie, subskrybując kanał. Dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co dzieje się w świecie piłki nożnej. Zachęcam również do obejrzenia tego filmu, a tam mówimy o potencjalnym transferze Grzegorza Krychowiaka do Legii Warszawa. Życzę Wam jeszcze raz miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!